Komórkę tam wyłącz.
Nasz zwariowany świat z naszych współczesnych lat. Zatańczy walca raz na jakiś czas. A bierze rąk do rąk za neonowy krok. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, pomiesza dni, pomyli sny. Staruszek świat nie taki zły. Staruszek świat nie wygląda na tyle lat. Staruszek świat jeszcze w klapie wynosił kwiat. Staruszek świat lubi wspomnieć niemodny czas, choć śpieszno mu, choć mu pilno do gwiazd. La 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 la. Staruszek świat lubi wspomnieć niemodny czas, choć śpieszno mu, choć mu pilno gwiazd. I szukam daremnie słów, które wziął wiatr i czego mi jeszcze brak. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, gdy dzień nie dzieli, a noc nas łączy. Troszeczkę ziemi, troszeczkę serca, tego pragniemy, by piękniej żyć. Troszeczkę ziemi, troszeczkę nieba, bo chmur i cieni nam już nie trzeba. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, trochę nadziei i więcej nic. Przyglądam się kwiatom i dobrze mi z tym, dopóki trwa lato, nie lękam się zim. I chociaż jesienny powieje wnet wiatr, odnajdę tu w lata ślad. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, gdy dzień nie dzieli, a noc nas łączy. Troszeczkę ziemi, troszeczkę serca, tego pragniemy, by piękniej żyć. Troszeczkę ziemi, troszeczkę nieba, bo chmur i cieni nam już nie trzeba. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, tego pragniemy, by piękniej żyć. To od lat jest moja pieśń. Weź mój świat i w dłoniach nieś. To od lat jest moja pieśń. Weź mój świat i w dłoniach nieś.
Czy ktoś ich jeszcze razem widział? Czy ktoś cokolwiek o nich wie? O nie, o nie, o nie, czy kochają się? Staliśmy osobno, a poszliśmy razem, by spotkać się znowu na ławce za stawem. Chciałeś powiedzieć, a ja ci przerwałam. Niestety nie wiem, co było dalej. Czy ktoś ich jeszcze... Gdy w sobotę na imprezę, otwórz sobie smak. Tata z kolą sobie leżąc, mówi tak, ech mała, nie szalej, bo masz 16 lat. Za wcześnie na bale, na kluby przyjdzie czas. Ty się nie baw zapałkami, bo cię sparzy żar. Siedź w chałupie wieczorami, kiedy kusi bar. Ech mała, nie szalej, za testem goni test. Takie życie mała, takie jest. Ty mężatką jesteś lat 20 parę, a twój mąż pocztówki zbiera albo znaczki. Czasem przyśni ci się scena czy kabaret z jakimś tangiem argentyńskim po kolacji. Gdy na małe ciastko z kawą chcesz się wyrwać vis-a-vis, mąż, którego łamie w stawach, na gazety powie ci: ech mała, nie szalej, bo masz 50 lat, już bliżej niż dalej, co miał, to dał ci świat. Ty się nie baw zapałkami, bo cię sparzy żar. Siedź w chałupie wieczorami, kiedy kusi bar. Ech mała, nie szalej, posprzątaj, gotuj, piecz. Takie życie mała, takie jest. Dziś w kąciku swoim siedzisz po cichutku i uśmieszek dobrotliwy masz na twarzy. Nad sernikiem, konfiturą, nad robótką. Kiedy ci się już kompletnie nic nie marzy, tylko gdy zapachnie różą, nagle ci się wyda, że ten anioł tam na górze cicho szepnął ci ole. Ech mała, poszalej, masz 80 lat, coś zapal i nalej, tak mało dał ci świat. Baw się wreszcie zapałkami, niech cię sparzy żar. Nie siedź w domu.
Wieczorami, kiedy kusi bar. Ech mała, poszalej, garściami bierz co chcesz, takie życie mała, takie jest. Ech mała, poszalej, masz 80 lat, coś zapal i nalej, tak mało dał ci świat. Baw się wreszcie zapałkami, niech się sparzy żar, nie siedź w domu wieczorami, kiedy kusi bar. Ech mała, poszalej, garściami bierz co chcesz, takie życie mała, takie jest. Takie życie mała, takie jest. Takie życie mała, takie jest. Pierwszy krok, zanim inny zrobi już skok. Najtrudniejszy pierwszy gest, przy drugim już łatwiej jest. Najtrudniejszy pierwszy krok, potem łatwo mija rok. Najtrudniejszy pierwszy dzień, sam jutro przekonasz się. Gdy szkolnego roku znowu masz już dość, czekasz, aż nadejdzie nowy maj. Hej, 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 przyjdą znów wakacje, fajnie będzie nam i znowu wszystko jest tak. Najtrudniejszy pierwszy krok.
Jasiu, kochanie, a dla mnie masz kija?
To będzie kiełbasę!
Że coś się zmieniło.
Znowu czuję się jak w niebie. Takie chwile chciałbyś mieć każdego dnia. Zostańmy tu, bo przecież piękne są to chwile. Nie mówmy nic, słuchaj w szum bijący fal. Zostańmy tu, to sam już chyba nie wiem ile. Ile tych pięknych chwil zostało jeszcze nam. Zostańmy tu, bo przecież piękne są to chwile. Nie mówmy nic, słuchaj w szum bijący fal. Zostańmy tu, to sam już chyba nie wiem ile. Ile tych pięknych chwil zostało jeszcze nam. Zostańmy tu, bo przecież
Oddałeś życie, a więc błagam cię, leć, pora już na ciebie też.
Te ręce ma Bóg, oddał je tobie za ból. Kłania się, abyś się założył już i poleciał gdzie ten wymarzony raj, którego nocą pragniesz tak jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej przeleć, pożegnaj. Raj, którego nocą pragniesz tak jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej przeleć, pożegnaj.
Proszę bardzo.
Teraz chłopaki! Po nagrodę, teraz chłopaki. Nikodem, dawaj.
Tylko ładnie tam i bez wygłupów.
Ogórek, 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 zielony garniturek, czapkę i sandały, zielony, zielony jest cały.
Ogórek!
Ogórek, ogórek, zielony ma garniturek i czapkę i sandały, zielony, zielony jest cały.
Zielony. Brawo! Po nagrodę!
To już wszystko? Dwie zwrotki tylko? Pół batona na dwóch.
Tak jak w kościele, tylko dwie i dalej nic.
Dajcie mikrofon tu. Te
Zapraszamy te osoby, które jeszcze nie śpiewały. Co nie śpiewały.
Zuza! Ale teraz kita daj.
Nie widzisz mnie, czy może coś ukryć chcesz? Odwracasz się, gdy pytam, czy jest ci źle. Kiedy będziesz już gotowa, daj mi znać. Wiesz, że mogę czekać, dam ci jeszcze czas. Razem być znaczenie często inne ma. I chociaż wiem, to jednak widzę jednak nas, bo nigdy tak blisko, tak blisko jak ja, nie był ciebie nikt tak blisko i nie poddał twoim zmysłom jak ja.
Brawo!
Proszę bardzo. Śpiewamy tylko, tak? Nie pukać, to nie pukać mikrofon.
Kamila, Kamila, idź i śpiewaj.
Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar dziś na kwiatach, a tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie. Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar dziś na kwiatach, a tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie.
Brawo! Brawo!
A bez nagród tak, proszę bardzo.
Ja też chcę bez nagród. Ja też.
Po kolei już bez nagród.
Kinga, Kinga.
Z piosenką znaleźć się tam, na deskach wielkiej estrady. Mikrofon w ręku błysk lamp. Zupełnie inny świat, to inny świat, lecz możesz przeżyć to dziś też. Na takiej scenie jak ta, zabłysną światła, usłyszysz brawa, na scenie marzeń swych stań. Stań i śpiewaj dla siebie i dla nas, stań, masz teraz swój czas. Stań i śpiewaj dla siebie i dla nas, swoje 5 minut tu masz. Tak dobrze idzie ci to, naprawdę nieźle brzmi głos. Naprawdę nieźle śpiewaj dla nas jeszcze, wszędzie się rozniesie, szansę na sukces masz. Już klaszczą wszyscy ten rytm, zabawa zmienia się występ i nikt nie trema wśród braw. Zaczyna wciągać ten nowy świat, już marzysz o tym, by wejść tam. Zanucić refren, próbować więcej, na scenie marząc się stań. Stań i śpiewaj dla siebie i dla nas, stań, masz teraz swój czas. Stań i śpiewaj dla siebie i dla nas, swoje 5 minut tu masz. Tak dobrze idzie ci to, naprawdę nieźle brzmi głos. Naprawdę nieźle śpiewaj dla nas jeszcze, wszędzie się rozniesie, szansę na sukces masz.
Bardzo ładnie. Dziękujemy, bardzo ładnie. Proszę bardzo, kto jeszcze chce śpiewać? Śmiało.
Ech, mała, nie szalej, bo masz 16 lat. Za wcześnie na bale, na kluby przyjdzie czas. Ty się nie baw zapałkami, bo się sparzy żar. Siedź w chałupie wieczorami, kiedy kusi bal. Ech, mała, nie szalej, drugi test. Takie życie mała, takie jest. Ech, mała, nie szalej.
Przyznaj się, maskę masz, nikt nie widzi jej, tylko ja. Fałszywy śmiech i w oczach lęk, w każdej chwili mogą przeżyć twoją grę. Słuchaj mnie, powiem ci prawdę, choć zaboli cię. Zdejmij maskę już, kim jesteś, mów. Wiem, to nie jest łatwe odkryć swą twarz. Zrób to, chociaż wiem, jak trudno przyznać się. Trudno jest odgonić strach. Zdejmij wreszcie ją. Zrób to sam.
Przewrotny styl masz, tajemniczo wciąż grasz, zabójczo śliczna, fantastyczna. Wszystkiego masz dość, życie daje ci w kość, lecz jesteś sobą, czas upioru trwa. Monster, monster high, monster high, monster, monster high, dla upiorów raj, monster high. Monster high, monster high, monster, monster high, to dla wszystkich raj, monster high, upiorny szkoły czas. Pędzi mój rower jak rumak szalony, po prostej i po zakręcie. Ojejku, ojejku, moja głowa, na czole śliwka fioletowa. Boli mnie noga, boli ręka, siedzę na trawie i kwękam.
Brawo, ładnie.
Powera ci odbiera w zarodku. Sprawdza notes i kieszenie kontroluje, żeby sprawdzić to, co pali się w środku. Kiedy w sobotę na imprezę ostrzyż sobie smak, tata z piwkiem sobie leżąc mówi tak: ech mała, nie szalej, bo masz 16 lat. Za wcześnie na bale, na kluby przyjdzie czas. Ty się nie baw zapałkami, bo cię sparzy żar. Siedź w chałupie wieczorami, kiedy kusi bal. Ech mała, nie szalej, za testem goni test. Takie życie mała, takie jest.
Gdy mężatką jesteś lat 20 parę, a twój mąż pocztówki zbiera albo znaczki. Czasem przyśni ci się knajpa czy kabaret z jakimś tangiem argentyńskim po kolacji. Gdy na mały koniak z kawą chce się wyrwać vis-a-vis, mąż, którego łamie w stawach, z nad gazety powie ci: ech mała, nie szalej, bo masz 50 lat, już bliżej niż dalej, co miał, to dał ci świat. Nieba... Baw się wreszcie zapałkami, niech cię sparzy żar, nie siedź w domu wieczorami, kiedy kusi bal. Ech mała, poszalej, masz 80 lat, już bliżej, już bliżej niż dalej, co miał, to dał ci świat. Baw się wreszcie zapałkami, niech cię sparzy żar, nie siedź w domu wieczorami, kiedy kusi bal.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Konie zielone przebiegły galopem.